We wrześniu upłynęło 18 lat od momentu przejęcia szkolnictwa podstawowego przez samorząd gminy Brzozów. Warunki w placówkach oświatowych były w 1994 roku bardzo trudne, by nie powiedzieć opłakane. Władze samorządowe Brzozowa, tworząc i rozbudowując bazę edukacyjną, wzięły przykład założyciela miasta, króla Kazimierza Wielkiego, który Polskę drewnianą przemienił w murowaną. W ciągu tych kilkunastu lat w gminie Brzozów zostały zbudowane od podstaw 4 nowe szkoły, a wszystkie istniejące zostały gruntownie zmodernizowane. Staraniem władz samorządowych wzniesiono 8 hal sportowych, 5 boisk wielofunkcyjnych, krytą pływalnię oraz kompleks sportowo-rekreacyjny. Podobne inwestycje zostały zrealizowane w 7 prowadzonych przez gminę przedszkolach samorządowych. Najważniejszą zakończoną ostatnio inwestycją było oddanie zespołu szkół nr 1 w Przysietnicy. Odpowiadając na potrzeby mieszkańców, w ramach tego kompleksu wzniesiono nowoczesne przedszkole, gimnazjum, segment żywieniowy, salę gimnastyczną oraz gruntownie zmodernizowano istniejącą szkołę podstawową.
W dniu 3 września oddaliśmy do użytku obiekt szkolny zespołu szkół nr 1 w Przysietnicy. Obiekt ten był bardzo potrzebny dla społeczności tej miejscowości, bowiem to miejscowość czterotysięczna. Zapotrzebowanie na przedszkole od wielu lat sygnalizowali mieszkańcy, wnioskowali o to. W związku z tym myślę, że spełniły się marzenia nie tylko tych najmniejszych potrzebujących, ale również rodziców. Powstało w związku z tym w ramach tego zespołu czterooddziałowe przedszkole, segment gimnazjalny oraz nowa hala sportowa. Wartość tego zadania to prawie 13 milionów złotych przy dofinansowaniu prawie 5 milionów złotych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla województwa podkarpackiego.
Proszę powiedzieć, nie jest to jedyna inwestycja oświatowa w tym roku w gminie.
Tak się składa, że w bieżącym roku oddamy trzy obiekty dla potrzeb oświaty. Wspomniane segmenty w zespole szkół numer 1 w Przysietnicy, ale również z dniem 15 października przeniesiemy do nowego obiektu po kapitalnym remoncie dawnej starej szkoły w Starej Wsi przedszkole samorządowe, jak również planujemy 18 października oddać do użytku nową, największą w gminie Brzozów halę sportową dla potrzeb zespołu szkół numer 1 w Humiskach. Myślę, że nie tylko dla potrzeb zespołu, ale również dla całej społeczności Humisk.
Prace nad budową nowoczesnego kompleksu oświatowego ruszyły w marcu roku 2011 I trwały niespełna półtora roku. W ramach projektu przy istniejącej szkole stanęły trzy nowoczesne segmenty. Segment A mieści czterooddziałowe przedszkole dla setki dzieci wraz z zapleczem kuchennym. Na potrzeby nowej placówki zostało zakupione niezbędne wyposażenie, w tym meble i pomoce dydaktyczne dla sal przedszkolnych. Najmłodsi są bardzo zadowoleni z pobytu w przedszkolu. Szybko się oswoili z nową przestrzenią, obszernymi salami i przestronnymi korytarzami.
Wygląda tak, że w przedszkolu są dużo zabawek, no i chęci do zabawy i do uczenia.
A co jeszcze robicie na zajęciach w przedszkolu?
Uczymy się. Malujemy. My się bawimy i robimy dużo ćwiczeń.
I co jeszcze?
I uczymy się religii. Dopiero co się uczymy. Tak, dopiero to.
A czy macie też jakieś posiłki w przedszkolu?
Tak. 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 Kanapki mamy.
A czy są smaczne?
Tak. Tak. Jeszcze będziemy mieć obiady.
Tak, dzisiaj pójdziecie na obiad?
Nie, już byliśmy na stołówce, drugi raz będziemy. Bo będziemy lubili jeść. Bo urośniemy.
W tym samym segmencie A znajdują się pomieszczenia kuchenne. Na wyposażenie przestronnego i funkcjonalnego ciągu gastronomicznego zostały zakupione nowoczesne urządzenia i sprzęty kuchenne. Zaplecze gastronomiczne łączy się z jadalnią, z której korzystają zarówno przedszkolacy, jak i starsi uczniowie. Bardzo zadowoleni z otwarcia nowej placówki są również rodzice.
Tak bardzo się zmieniły. Mamy teraz przedszkole, dzieci mogą chodzić do przedszkola, można zostawiać je od 8 do 13. Mamy świetlicę szkolną, gdzie starsze dzieci też mogą zostać na tej świetlicy dłużej. Szkoła jest rozbudowana. No, po pierwsze nie ma teraz systemu dwuzmianowego, tylko jedną zmianę. To jest duże udogodnienie dla nas jako rodziców.
Wzniesione pośrodku przedszkolne atrium, miejsce szkolnych wydarzeń i uroczystości, stanowi łącznik pomiędzy przedszkolem a segmentem B, czyli gruntownie zmodernizowaną szkołą podstawową, do której z drugiej strony został dobudowany segment C, czyli nowoczesne gimnazjum. Na jego parterze zlokalizowano pomieszczenia administracyjne, pokój nauczycielski, sekretariat, gabinety dyrekcji, pedagoga oraz szatnię dla uczniów. Na piętrze są cztery klasy, w tym sala komputerowa oraz pracownia fizyczno-chemiczna. Na obu poziomach znajdują się sanitariaty również dla osób niepełnosprawnych, dla potrzeb których zainstalowano też windę. Dla wszystkich pomieszczeń gimnazjum zostały zakupione meble, sprzęt komputerowy oraz pozostałe wyposażenie i pomoce dydaktyczne.
No na pewno ta szkoła jest teraz większa i więcej miejsca jest.
Czy jakoś te warunki są zdecydowanie lepsze?
Warunki są zdecydowanie lepsze, są dwie nowe sale, jest więcej klas. Jest zdecydowanie lepiej niż wcześniej.
A jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Historia.
Historia, a twój?
Geografia.
Historia jest bardzo fajnym przedmiotem, można się wiele nauczyć o historii naszego kraju i Polski i ogólnie o wszystkich dziejach.
Które były tak ważne w naszym narodzie.
Dziewczyny, druga klasa gimnazjum, czy myślicie już o szkole średniej, o wyborze?
Myślę, że mam jeszcze czas, ale raczej na jakiś kierunek humanistyczny.
A ty już wiesz, co będziesz robiła w przyszłości?
Jeszcze nie, jeszcze też się zastanawiam.
Gimnazjum łączy się także z nowym segmentem C. Na jego parterze znajduje się sala gimnastyczna wraz z zapleczem pomocniczym oraz szatniami. Na piętrze jest balkon z widownią sportową oraz biblioteka szkolna. Zespół szkół w Przysietnicy ma więc dwie sale gimnastyczne, jedną przy gimnazjum, drugą przy szkole podstawowej, gdzie w ramach projektu została przeprowadzona termomodernizacja budynku wraz z wymianą stolarki okiennej, instalacji CO i wodno-kanalizacyjnej oraz dociepleniem budynku. Została również rozbudowana kotłownia gazowa, tak aby mogła pracować na potrzeby całego potężnego kompleksu oświatowego. Prace na zewnątrz placówki polegały na wykonaniu ściany oporowej, drogi pożarowej, miejsc postojowych, zjazdów, chodników, sieci i przyłącza wodociągowego i gazowego, przyłączy kanalizacyjnych oraz niezbędnej kosmetyki otoczenia. Z uznaniem dla rozmachu działań samorządu gminy Brzozów przy realizacji tego i innych projektów wypowiadali się przedstawiciele wojewódzkich władz rządowych i oświatowych podczas zorganizowanej 3 września w Przysietnicy wojewódzkiej inauguracji roku szkolnego.
Współpraca układa się bardzo dobrze. Zawsze mówię, że pan burmistrz Józef Rzepka jest bardzo dobrym gospodarzem i sam fakt, że w momencie, kiedy wielu samorządowców podejmuje decyzję o likwidacji szkół, pan burmistrz tak umiejętnie zarządza swoim budżetem, że nie musi likwidować, a tutaj w Przysietnicy mamy przykład, że dobudowuje kolejne skrzydła do szkoły, rozbudowuje ją, bo taką widzi potrzebę. Bardzo się cieszę, że właśnie taki kierunek działań pan burmistrz obrał. Życzę mu dużo szczęścia, powodzenia i wytrwałości na tym kierunku.
Jeżeli chodzi o gminę Brzozów, to trzeba powiedzieć tutaj i chylić czoło, jeżeli chodzi o władzę i społeczność lokalną. Status quo wszystkie szkoły utrzymały, a świadectwem na pozycję gminy Brzozów jest właśnie ta inauguracja roku szkolnego w tej pięknej szkole rozbudowanej, a po części nowo oddanej Przysietnicy.
Oddanie zespołu szkół nr 1 w Przysietnicy jest największą z trzech inwestycji oświatowych realizowanych w tym roku przez władze samorządowe gminy Brzozów. Październik to miesiąc oficjalnego otwarcia nowej siedziby przedszkola samorządowego w Starej Wsi, jak również największej w gminie hali sportowej przy zespole szkół nr 1 w Humniskach.